Przyszłym tygodniu jakaś taka solidna oferta.
Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam, kogo trafiłem w paczce.
Myślę, że ta solidność podana przynajmniej pięciu milionach europejskiej waluty.
Patrzcie, mam Nicolo Barellę.
Morishita. Brawo, brawo, Biczachczjan, a prawdopodobnie Morishita.
On kosztuje aż pięćdziesiąt złotych.
Teraz miejsce Morishita na prawą nogę.
Zobaczcie.
E, troszkę brakuje tego wykończenia i dokładnego dogrania Japończykowi, z czego słynął w poprzednim sezonie.
Zobaczcie w ogóle mój album. Tu mamy
Bo jednak te czternaście bramek, czternaście asyst to nie wzięło się z niczego.
takie karty.
Właśnie Morishita celował w dokładność, celował w precyzję e, swoich zagrań już w bezpośrednim zagrożeniu bramki przeciwnika.
Takie karty. Tu macie takie,
Tak, to było bardzo ciekawe. Wszystkim mądre to, co zrobił Biczachczjan, czyli przeniósł ten ciężar gry po dwóch podaniach, po dwóch zagraniach.
takie, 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 takie,
Natychmiast widział dużą przestrzeń po lewej stronie, a mamy zawodników szybkich do tego, żeby to wykorzystywać.
takie, takie, takie,
To, co jeszcze jest też powiedzmy ciekawe, że Legia nie zostawia samego rywala w polu karnym.
takie.
Pędzi za każdą sytuacją, jeżeli z lewej, no to Biczachczjan, wcześniej teraz Diego gdzieś pojawił się w polu karnym, czyli są zawodnicy do ewentualnego powtórzenia w polu karnym.
Patrzcie, kogo mamy. Cristiano Ronaldo.
Nie jest to tylko Hiszpan.
I kolejnego Barelle.
Tutaj to zawsze łatwiej gra defensywy Aktobe. Tutaj mamy opcję, właśnie próbował Morishita uderzenia, ale też mamy opcję właśnie przedośrodkowania. Były już dzisiaj dwa, no powiedzmy, dwa dobre dośrodkowania kombinowane strzałami.
Rodrygo. Kupiłem go za dwadzieścia złotych na Allegro.
Nie pokazaliśmy jakiejś największej jakości może Boali i Biczachczjanie, ale tak właśnie trzeba to wsparcie zespołowi dawać w ataku.
Coś polecam go. I patrzcie. Tu mam największy gęber.
Zapala Aktobe, mieście, które ponoć ma sporo fajnych, ładnych miejsc z deptakami, z lokalami, gdzie ludzie chętnie spędzają czas.
Banger. Garnacho! I patrzcie.
Nawet do późna w nocy jest ciepło, nie muszą się przed niczym, e, przed chłodem uciekać, więc z takiego czasu chętnie korzystają.
Wczoraj, wczoraj sobie kupiłem o takie coś. Patrzcie. Mam taki zestaw ogólnie. Jakiś z FIFA Adrenalin.
Akurat właśnie stadion powstał w Aktobe jest najbliższym
I trafiłem Yamala, Bellinghama i Mbappe w jednej paczce.
miasta Aktobe.
Jutro odcinek o godzinie dwu, o godzinie
Świetnie teraz Susak. Gorzej było z podaniem do Shusha.
piętnastej do nara widzowie.